Cześć, witam Cię bardzo gorąco na moim kanale Łysy Punkt Widzenia, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam Cię w podróż do zapachu, który stosunkowo niedawno trafił w moje ręce, stosunkowo niedawno go też poznałem. Zapach, który powstał w roku 2022 i mowa tutaj o zapachu Edition de Parfum Frederic Malle Uncut Gem. Co tu się dzieje? W związku z tym, że Uncut Gem jest pierwszym zapachem Edition de Parfum Frederic Malle, który mam u siebie na kanale, warto powiedzieć słów kilka o samej marce. Moi drodzy, myśląc o Edition de Parfum Frederic Malle, myślimy o domu wydawniczym. Myślimy o wydawcy, do którego przychodzą twórcy, perfumiarze, ustalają wspólne pryncypia i dążą do stworzenia dzieła idealnego. Frederic Malle nie narzuca nie wiadomo jakiego konceptu, nie mówi masz użyć tych i tych składników, daje perfumiarzom totalną swobodę i dlatego też ceny tych zapachów są po prostu różne. Można kupić setkę za 1350 zł, można kupić setkę za 6,5 tysiąca, można kupić setkę za 3,5 tysiąca, więc tutaj naprawdę jeżeli chodzi o taką miękkość między cenami i przepływ między cenami jest bardzo duży. Uncut Gem to zapach, który został stworzony przez pana, który nazywa się Maurice Roucel. Zapach, który powstał, jak powiedziałem już na samym początku, w roku 2022 i był inspirowany taką klasyczną wodą kolońską używaną przez samego twórcę. Ten zapach miał troszeczkę i ma łamać stereotyp takiej męskości, ma posługiwać się wyświechtanymi tak naprawdę motywami, ale ubierać je w zupełnie inny sposób. I powiem Wam szczerze, że bardzo mocno to się udaje. Z tego względu, że sama kompozycja wydawać by się mogło, że z jednej strony jest świeża, ale z drugiej strony jest szalenie twarda, taka błyszcząca, wypolerowana. Z jednej strony mamy do czynienia z tym Uncut Gem, takim nieoszlifowanym klejnotem, diamentem, ale mamy też do czynienia z tym diamentem, który ma w sobie ten niesamowity wewnętrzny blask, który dosłownie bije po oczach. Sam flakon bardzo charakterystyczny dla marki Edition de Parfum Frederic Malle, a sama kompozycja łączy w sobie bergamotę, imbir, oczywiście wetiver, olibanum, skórę, ale też jest coś, co się nazywa ambrosenit. To molekuła, która jest piekielnie, piekielnie trwała, niesamowicie projektująca, ostra, drzewno-ambrowa i ona tutaj wiedzie nam dość mocno prym w towarzystwie innych składników. Sama kompozycja jest no nie sztampowa, sama kompozycja jest szalenie, szalenie unikatowa. Tak naprawdę dotykając zapachów Edition de Parfum Frederic Malle, dotykamy niszy w takiej bardzo przyjemnej, noszalnej, czystej postaci. Takiej niszy, którą dosłownie chce się nosić, bo nie mamy tutaj do czynienia z takimi zapachami, które powąchamy raz, powiemy ua, to jest dziwne i nienoszalne, ale fajnie to mieć. W tym wypadku oczywiście fajnie to mieć, natomiast zapachy świetnie się sprawdzają. Uncut Gem jest mi ciężko sklasyfikować.
pod względem outfitu, który miałbym mieć na sobie i nosić ten zapach, z tego względu, że on pasuje do wszystkiego, tak jak inspiracja, czyli woda kolońska, którą Maurice Roucel inspirował się, tworząc właśnie te perfumy. Woda kolońska pasuje do każdego outfitu, pasuje do sportowej koszuli, do garnituru, do wszystkiego i Uncut Gem właśnie ma być takim zapachem, który pasuje do wszystkiego. Jest totalnie męski, wpisuje się w ten męski klimat noszenia perfum i faktycznie od początku do końca tak jest. Przeeksplorujmy go sobie, wejdźmy w tę kompozycję, chociaż powiem Wam szczerze, że mam ją cały czas w nosie. Jak tylko myślę o tym zapachu, to po prostu już wiem, jak on pachnie. Uncut Gem. Na początku oczywiście wchodzimy w przyjemny, lekko zestowy, słoneczny, soczysty, lekko goryczkowo-zielony charakter bergamoty. I on tutaj wychodzi w takim promienny sposób, bardzo mocno eksploatując nam tą nutę głowy. I to jest naprawdę świetne. Ta zieleń tutaj w przyjemny sposób łączy się z późniejszymi nutami, które dodają nam zdecydowanie głębi i takiego bogactwa do całej kompozycji. Oczywiście po chwili ta bergamota zaczyna się nam łączyć z imbirem, to czuć, staje się ten zapach bardziej ciepły, staje się mocniejszy, pikantniejszy, schodzi nam bardziej do głębi, łączy się nam z tym wetiverem, który też tutaj jest jedną z takich kluczowych nut, dając nam tego ziemistego, zielonego, lekko wilgotnego akcentu, ale nuty, które ja uwielbiam, to oczywiście olibanum i skóra i olibanum i skóra w tym zapachu są mocno, mocno wyczuwalne również, przy czym nie jest to zapach skórzany, żebyśmy mieli jasność. Jeżeli myślimy skóra, ja najczęściej myśląc skóra myślę Ombre Leather Toma Forda, Tuscan Leather, White Suede, Fucking Fabulous i gro innych zapachów skórzanych, które gdzieś tam mamy na rynku, może mniej popularne. To myślę o typowej skórze, takiej mocnej, intensywnej, szorstkiej. Przy czym ta skóra, którą tutaj mamy, to nie jest taka skóra, która dominuje. Ona uzupełnia, ona jest taką nutą dodatkową, tak bym powiedział, taką nutą uzupełniającą, która w piękny sposób nam tutaj wypełnia całą kompozycję. Moi drodzy, Uncut Gem to zapach, który z powodzeniem nadaje się dla młodszych i dla troszeczkę poważniejszych dżentelmenów. Tutaj absolutnie też wiekiem bym się nie kierował. Jest to kompozycja, która może być noszona wiosna, lato, jesień, zima. Jest to taka kompozycja, którą jak nałożycie na siebie, na 100% będą Was pytać, czym pachniecie, bo jest po prostu inna, jest unikatowa. Jeżeli mówimy o unikatowości, o tej inności tego zapachu, warto by się zatrzymać na chwilę przy samych parametrach kompozycji. Jeżeli chodzi o trwałość, tutaj dociągamy do 12 godzin. Ja na mojej skórze 12 godzin, nawet 13. Jak rano nakładam, to na koniec dnia jeszcze czuję ten zapach i to nie jest tło, on naprawdę daje popalić cały czas na skórze. Natomiast jeżeli chodzi o projekcję, jest naprawdę wysoka. Ten zapach niesie się niesamowitą taką welonem, powietrzem za wami w momencie, kiedy macie go na sobie.
Czy jest wart swoich pieniędzy? Oj tak. W tym wypadku absolutnie nie żałowałbym żadnej złotówki wydanej na Uncut Gem, bo to jest taka kompozycja, która podoba się, ma świetne parametry i jest totalnie, totalnie ponadczasowa. Jeżeli znacie jakieś zapachy z Edition de Parfum Frederic Malle, z domu wydawniczego Frederica Malla, dajcie koniecznie znać. Jeżeli znacie Uncut Gem, też się podzielcie, bo on jest naprawdę taki, no inny, jedyny w swoim rodzaju. Dzięki Wam za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.